Poznajmy jeża, małego kolczastego przyjaciela. Jeż to niewielkie, ale bardzo ciekawe zwierzątko. Ma krótkie łapki, mały pyszczek, czarne oczka i mnóstwo kolców na grzbiecie. Wcale jednak nie służą mu one do kłucia ludzi. Kolce to jego tarcza obronna. Gdy jeż się przestraszy, zwija się w kulkę, a kolce stają się jego zbroją, której boją się nawet największe zwierzęta. Jeże mieszkają w lasach, parkach, a czasem nawet w ogrodach. Lubią gęste krzaki i miejsca, w których można się schować. Są nocnymi wędrowcami. W dzień śpią, a nocą wyruszają na poszukiwanie jedzenia. Co jeż je? To prawdziwy łowca owadów. Zjada chrząszcze, dżdżownice, ślimaki, a czasem także owoce, np. jeżyny lub jabłka. Wbrew bajkom nie nosi jabłek na kolcach. Jesienią jeż przygotowuje się do zimy. Szuka bezpiecznego miejsca, norki lub sterty liści, w której zapada w sen zimowy. Śpi wtedy przez kilka miesięcy, aż do wiosny. Jeże są bardzo pożyteczne, bo pomagają w ogrodach. Zjadają owady, które niszczą rośliny, dlatego warto je chronić. Jeśli zobaczysz jeża, nie strasz go i nie podnoś. Lepiej tylko go obserwować. Ciekawostka. Jeże zmieniają kolce trzykrotnie w ciągu życia, a młode rodzą się z miękkimi, białymi kolcami, które twardnieją w ciągu kilku dni.